Siemaneko, siemanerko, siemanko, cześć, tu Bruder Fan Antek i Tata.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiaj wzięliśmy talerzówkę taką Bruder, do 60 podczepiamy.
Udało mi się. Oj.
Antosiowi tutaj stara się ją zaczepić. No spróbujemy, może się uda. Tutaj mam pilot. I tutaj zrobiliśmy sobie takie małe pole. Słuchajcie, mamy tu jeszcze fenta tam z siewnikiem i jeszcze mamy tą koparkę.
Kopal.
No Antoś, zaczepiłeś?
Tutaj już.
Miałeś, ono? No tak lekko musisz tutaj.
Tak?
No nie wiem. No już musiałem tutaj postarać się zaczepić. To ciężko tutaj zaczepić te wały. No ale jak już tam weszły fuksiorsko. Dobra, Antoś, ruszaj na nasze pole. O!
Ale fajnie.
Bardzo ładnie. Oj! Koło się zakopało. Wiecie co? Szkoda, że się wyładowała bateria w tym naszym dużym terenówce, to byśmy 60 zaczepili za łańcuchem i byśmy ciągnęli ją.
No. No.
O nie!
I
O nie, patrzcie! Był problem. Zakopała się.
to jest drugi tor.
Teraz drugim kołem, no. No trudno. Odwróć się, Antoś, sam.
Dobra.
W drugą stronę może. Do przodu.
A, dobra.
Ale się wkopała, co?
No.
<laughs> Justynka tam znalazła jakąś, słuchajcie, gąsienicę. Znalazła gąsienicę.
O tak, o tak?
No, tak lekko chociaż spróbuj. Bo tam ciężko było to tam zaczepić. O.
Dobra. Chyba tak.
No, spróbuj teraz, najwyżej się odczepi.
Ach, no.
Dobra, słuchajcie, weźmiemy tego fenta. Fentem to zrobimy. 60 ona jest lepsza do przyczep. Przyczepę tylko wystarczy założyć. Teraz fenta zaczepimy.
Tata, jeszcze tak chciałbym spróbować. Może tak uda się.
No. A, no faktycznie, patrzcie. I znowu. Zaraz idę, Justynia.
No dobra jest.
Teraz z drugiej strony. No nie, co przejdę z jednej, to z drugiej. Ale ma ciężko, co z tymi wałami? Ten Ursusik C360, słuchajcie.
<laughs>
Ale patrzcie, jakie powałowane jest.
Dobra, to może teraz fen.
Ale dzisiaj wieje. Patrz, Antoś. Antoś, lecę ci pomóc. Szybko.
Dobra, ja to pociągnę. Widzieliście to? Jaki?
O tata, tutaj dajmy.
Tutaj damy tutaj w taką dziurę. Dobra. Może tutaj nie zdmuchnie. Jak coś, to tam koło domu to damy. Ale dzisiaj wieje. Tutaj za każdym razem wieje. My mieszkamy nad morzem. Nic tylko wiatrak. Zamiast fotowoltaiki to wiatrak chyba sobie zamontujemy, żeby nam prąd robił. Dobra. Naładowana bateria w Ursusie. Ursus jedzie. <laughs> Dobra, Ursusie, dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dobra.
To teraz weźmiemy rozsiewacz. Mamy tutaj rozsiewacz wzięty.
Ale panie, dawaj mi 2000 za pracę.
Patrzcie. Kolego.
<laughs>
<laughs> Tutaj fęcior. Dobra, odwróć go, Antoś.
A wyłączyć?
Nie. Podłączymy teraz rozsiewacz nawozu.
Dobra.
Uwaga. A, nie pamiętam, jak to się...
Ja pamiętam.
Między te, nie? Trzeba było włożyć.
No. To się właśnie też ciężko wbił. O, jest.
Dobra, jest. I ruszamy już.
Tata, ale my coś tam mieliśmy im rozsiewać, nie?
No ale jest zamknięta budowa, nie? Bo pan Michał zabrał klucz.
A, dobra.
Kulki ze styropianu mieliśmy powrzucać. Dobra. Lecimy, lecimy. Rozsiewamy tutaj nawóz, słuchajcie. Tak na niby, nie?
Nawałowanym.
Już nawałowany, przygotowany.
Tata, o, tutaj takie fajne ślady robi, to może to będą ziemniaki, co?
O, to będziemy się szykować, że... Ale to ziemniaki kiedy się sadzi? Teraz już było chyba sadzone, nie?
No ale dobra.
No to tak na niby, nie?
Tylko że zapomnieliśmy też tego siewnika do ziemniaków.
Ale nie, to dzisiaj tylko taka krótka zabawa, bo już jeździliśmy tym, terenówą naszą, już ją schowaliśmy do samochodu.
No. Dobra, już. Jeden raz w drugą stronę.
Dobra, nawrotka, ale dzisiaj wieje, jak się...
Może.
A patrzcie, abyśmy włączyli łańcuch tutaj do 60, bolec to byłby taki gwóźdź
Czekaj, tata, ja To jest dużo na budowie gwoździ, wiesz.
i byśmy normalnie go ciągnęli. Nie byłoby, że tam, wiesz, delikatnie ta terenowa by go ciągnęła. Kurde, no ale dzisiaj wietrzycho, Antoś, co?
No.
Ale ten się wkopuje cały czas. Ciężko, szkoda, że nie ma napędów, nie? Na blokadzie, o, jakby miał blokadę, co?
No. No.
Bo tak to jedno koło kręci, mieli.
Chociaż tata blokadę na tył.
Tak.
Chociaż na tył mówi.
Że miał blokadę dyfrów, to on by dwa koła tylne by razem się kręciły, a tak to się kręci te, które ma lżej, nie? I wtedy mieli, o, teraz te ma lżej po lewej stronie i te będzie ten kręciło. Ale jeszcze próbuję, Antoś. Przód, tył, przód, tył, może wyjdzie. Patrzcie, patrzcie, trochę wyszedł. Wyszedł! <laughs> Ja ciebie. Antoś coraz lepszy kierowca widzę tutaj się zaczyna robić. Widzieliście?
Tato, a może tata tam teraz będziemy, na przykład będzie plac budowy i
No to co? No to zawracaj nim. Ale to co, bez tego, tak?
no, że na przykład będziemy tam jeździć traktorami, tylko przyczepy, że mamy.
Czekaj, no nie wzięliśmy przyczepy, bo nie wiedziałem, że będzie taki...
Tata to wiem, to do tego koryta będziemy nasypywać.
Ale co masz tu nasypywać? Co, traktor?
No piasek.
A, no to dobra. To wyłącz może 60.
Dobra. Hop.
I teraz bierzemy... No tak, bo jest rynny. Mamy kawałek rynny, nam został po budowie. Słuchajcie. No i ten. No i staramy się wykorzystać wszystko, co tutaj jest, tak?
Tam.
Czyli bierzemy jakieś deski, przeszkody robimy tutaj. Tu jest młotek, ktoś zostawił, nie? I takie tam rzeczy. Dobra, nasypuj, Antoś.
Dobra, czekaj, bo myślałam, że będzie taki zjazd, że wiesz.
Zjazd dla kogo?
Nie wiem. <laughs>
No dawaj tutaj tę ziemię syp.
Sypiemy!
Kurde, ale dzisiaj tak wieje.
A przed chwilą jeszcze tak nie biało, nie?
Nie, nie, właśnie nie. O, uwaga. Podniósł.
Jak to zablokować?
No tamtym przyciskiem.
A.
Tym czarnym. Uwaga.
<laughs>
<laughs> Ale się rozsypało. Dobrze, że tam nikt nie stoi, bo by dostał normalnie w oczy tym pyłem, co, Antoś?
No. A!
A, wyprostowało się! Jak to?
Jak to się...
O.
O, dobra.
To czyli to jest tak trochę do tyłu i na dół. I teraz, żeby to zablokować, to tym czarnym tam chyba obok rury jest, nie?
Nie wiem.
Na środku jest taki czarny przycisk. O.
Nie, to jest chyba do wentylacji.
<laughs> Dobra. Za blisko, majster, podjechałeś. Musieliśmy się wrócić po kalosze, bo Antoś kaloszy nie wziął. A dzisiaj przyjechali moi rodzice i tutaj się spotkaliśmy, a potem musieliśmy wracać jeszcze do domu.
I byliśmy w KFC.
No, na kurczaku byliśmy dzisiaj.
No i co? Jak to się tutaj teraz wysypuje? <laughs> Ale i co, Antoś, podoba ci się taki weekend?
No.
I gdzie ci się będzie lepiej mieszkać? W bloku czy w domu?
W domu na pewno.
W domu, nie? W domu to jest dom, to jest dom swoje po...
Tu są takie gwoździe.
No to trzeba uważać, ty.
Ja to w ziemię wbiłem.
Serio?
I ta terenka.
Tutaj uważaj, nie? Bo patrz, jaki tutaj bydlak jest, nie? Tu i tu, takie wielkie, nie? Żebyś...
Uwaga!
<laughs> Dobra, słuchajcie, tak wieje, my uciekamy. No nie wiem, czy jeszcze będziemy się bawić, bo patrzcie, powpadało do oczu. Trzymajcie się, pozdrawiamy. Niedługo jakiegoś live'ika zrobimy sobie. Na razie, bye.